Well, let me tell you about some chicks that I know. I got a Latina girl that said she wanted pronto.
Siema, z tej strony Hogaty, a dzisiaj zagramy sobie po raz kolejny w G T A pięć na trybie SINGLEPLAYER i jest to kolejny odcinek z modyfikacjami do G T A pięć, e, także nie przegapcie tego odcinka, mam nadzieję, że tego jeszcze nie widzieliście nigdzie, e, ponieważ dzisiaj połączyłem pięć, można powiedzieć, modyfikacji e, w jakąś tam jedną w miarę spójną e, całość. Jeszcze na początek przypomnę, oprócz tego, że jeżeli film wam się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli nie, e, łapkę w dół, dać znać w komentarzu pod filmem oczywiście, jak podobała wam się to, ta modyfikacja, odpowiadać tam na pytania lub po prostu napisać, jakie kolejne modyfikacje chcielibyście zobaczyć. To jeszcze przypomnę właśnie o takiej rzeczy, która ostatnio mnie tutaj zdziwiła, że znowu się filmy nie, po, nie pokazują większej ilości osób w powiadomieniach. Także przypominam, że pod filmem, e, przy napisie subskrypcji tam i liczbie subskrybentów kanału macie taki dzwonek, który powiadamia was, to jest dzwonek o powiadomieniach właśnie, tak. Jeżeli go klikniecie, będziecie mieli powiadomienia o filmach, bo niestety w tym tygodniu znowu było tak, że niestety e, YouTube nie pokazywał tak jakby wszystkim subskrybentom, nawet większości chyba, e, tych moich filmów i to jest troszeczkę niemiłe z ich strony. Także tutaj tylko e, w roli przypomnienia na, na samym wstępie, także okej. Dzisiaj oczywiście w G T A pięć e, będziemy bawić się, tak jak powiedziałem, pięcioma modyfikacjami, z czego dwie z nich możecie już zauważyć. E, pierwszą z nich, czyli samochód, który dzisiaj będzie nam służył do jazdy, do zabawy. Tego ostatnio był samochód Jasia Fasoli, który odgadliście bez większych problemów. Tak, dzisiaj będzie to B M W trzy zero C S L Home Made R Concept. Tak się to nazywa, nie wiem czy to jako że koncept, to zgaduję, że czegoś takiego jeszcze nie ma, ale jest już, nie wiem, właśnie w fazach takich hej, może taki koncept, pomysł, nie? Że hej, może coś takiego. Ogólnie samochód jest mega szybki, byłby prawdopodobnie szybszy, jest tak ustawiony, że prawdopodobnie byłby szybszy od wszystkich samochodów z G T A pięć. Ma dosyć ciekawy design, taki widać, że już nowoczesny design, oczywiście tutaj typowo przód, e, chociaż jakbym tak spojrzał na przód, to tak nie wiem, takie e, skrzywienie czy, czy taki mm, e, ostry kształt jak w jakiejś starszej Alfie, z przodu normalnie prawie jak, e, prawie jak Audi, a to jednak B M W. Nie no, no ja się nie znam, tak, tak tylko mówię, jak mi to przypomina, ale całkiem ciekawy design, mają te światła z tyłu, no bo są to światła, które zawijają się po prostu od poziomu świateł aż na spoiler. To są światła połączone właśnie ze spoilerem, czyli mamy takie automatyczne światła na spoilerze. Ciekawe jakby było, jakby ktoś chciał sobie spoiler zmienić. No trochę zabawy by przy tym na pewno było, ale nie wiem, czy by to miało w ogóle jakikolwiek sens. Oczywiście jeżeli chodzi o środek samochodu, no to tutaj już jest zamiast kierownicy, można powiedzieć, bardziej taka konsola, jak nie wiem, w samochodach rajdowych, w sensie, nie wiem, w formule mamy chyba takie też Nie kierownicę, tylko takie konsole jakby. Nie wiem, jakby to nawet nazwać. Taki widać futurystyczny samochodzik. No nie wiem, czy ten środek ma być zrobiony, czy, czy on ma być taki pustawy, ale no tak właśnie wygląda w tym momencie. Wiem, że można na pewno kolory przerobić i zaraz sobie wpadniemy do Los Santos Customs. Jakiegoś tylko oczywiście, no, no ja się oczywiście rozbiję, Boże. Możecie dać znać ludzie w komentarzach, ile razy wydupiłem się w kogoś dzisiaj podczas jazdy tym samochodem. Oczywiście za wszelkie poprawne odpowiedzi, jak i niepoprawne, dziękuję. No, widzieliście? Prawie mi się udało. E, oczywiście drugą zmianą, drugą modyfikacją, taką, którą możecie na pierwszy rzut oka zauważyć, jest to modyfikacja mojej postaci. A znowu, mianowicie, jest to postać z G T A cztery. E, jako że kiedyś już na modyfikacjach bawiliśmy się postacią Niko Bellica, e, czy Belicia, bo to też wymowy są różne. E, dzisiaj mamy Johnny'ego Klebitza, który no niestety został... A, pyk, pyk, pyk. Dobra, nieważne. <laughs> Policja będzie ścigać, Jezu. Co ja robię w tej grze? No, to jak, jak mogliście oglądać, czy coś, serię, czy, czy po prostu, no, wiedzieć skądś, to, to Johnny ginie w G T A pięć tutaj. A jest to główny bohater jednego z dodatków do G T A cztery i ten dodatek nazywał się The Lost and Damned, który opiewał właśnie o losach tego tak jakby gangu motocyklowego. Także tutaj mamy postać Johnny'ego właśnie, tylko że jest to Johnny z, z tego, Boże, nie niż samochodu swojego ziomuś, o patrzcie, on się jeszcze baguje troszeczkę. Jest to Johnny z czwórki po prostu. Także tak wygląda Johnny. Ty się nie poddajesz, Johnny, nie ma takiej opcji nawet. Ogólnie się animacja tylko na nim psuje, to już zauważyłem. Aha, teraz to... Okej. A ju-, już tak nie przejdzie. <laughs> A przed, przed chwilą przeszedł przez samochód. Ha- Halo, co jest z tymi teksturkami? Co tu się dzieje? Jak wsiada, to jest wszystko w porządku, ale jak już... Ale jak już wchodzi w to, to już nie jest w porządku, okej. No, jest to większa, tak jakby mm, bar-, bardziej mięsista wersja, mm, taka, że widać, że to jest jeszcze tutaj szef tego gangu, że jeszcze nie jest taką skończoną już fleją i, i po prostu nie jest narkomanem, tak jak to wyszło później, na łasce Trevora, który z-, go gniecie mu głowę po prostu i później sobie odle-, od-, odczepia taki kawałek mózgu, mm, z podeszwy swego buta. Okej, jeszcze nie chcemy się bawić z policją, czekajcie, bo ja chciałem do tego, do Los Santos Customs pojechać, oczywiście mi gdzieś cel oczywiście uciekł, także, a nie, dobrze jechałem. Okej.
No, czyli mamy Johnny'ego i samochód. Są jeszcze do tego trzy modyfikacje. Każ-, każda z tych modyfikacji, nie, dwie modyfikacje są takie, że w sumie nic nie klikamy. One dodają pewne funkcje, można powiedzieć. Pewne rzeczy zmieniają po prostu w strzelaninach, ale to zobaczycie, jak się zaczniemy strzelać. Aha, no tak, no bo Johnny nie może, Johnny nie może po prostu podjeżdżać. E, czekajcie, to po prostu weźmiemy sobie, weźmiemy sobie kogo? E, weźmiemy sobie Franklina w super stroju. E, po prostu tak jak już mówiłem ostatnio, to mu-, musi któraś z trzech postaci, e, podjeżdżać do sklepu lub skin na którąś z tych postaci, po prostu, żeby, żeby tutaj, e, samochód, e, zmieniać, modyfikować.
What can the best mechanic in L S do for you? one hundred percent guaranteed.
I teraz tak, pancerz na maksa, hamulce na maksa, silnik na maksa, e, światła fabryczne zostawimy, wyglądają ładnie. Tablica, nie mamy tablicy, lakierowanie, no i... A, no i to jest to oznaczenie, standardowe oznaczenie i w sumie tak naprawdę to po to tutaj głównie przyjechałem, po to oznaczenie. Okej, turbo, koła, szyby, no to, to tego już nie będziemy zmieniać. E, oczywiście chcemy opuścić Los Santos Customs, bo takie właśnie oznaczenia ten samochód, e, ma na samym wstępie. A tego nie chciałem zbytnio zmieniać. Cofniemy czas, bo nam tutaj jakoś tak szybko ten czas leci. Mm, e, jeszcze pogodę, oczywiście extra sunny. Oczywiście zmienimy też się, e, w Johnny'ego teraz, żeby nie było. Czekajcie, model changer, input name. O, no w ten sposób musimy też ustawiać, e, ustawiać naszego skina, najlepiej przez menu czy przez coś. E, I tak, przejdziemy teraz, e, do tego, te trzy, trzy modyfikacje, ta jedna modyfikacja z tymi dwiema się będą łączyć na dobrą sprawę. E, Dwie będą, tak jak powiedziałem przed chwilą, dotyczyć strzelania się. Jedna to jest, e, dokładnie, jak to się nazywało? O Jezu, to jest, em, taka modyfikacja, która działa na przeciwników, e, na zasadzie tego, że gdy strzelamy na przykład, e, po policjancie, on może wypuścić broń, którą w danym momencie miał. Czy tam jak strzelimy mu w rękę, to jest większe prawdopodobieństwo tego, że po prostu upuści broń. Tak jak to było w G T A cztery bardziej, mm, bo to taki chyba był też zamysł właśnie tego, mm, e, kto to robił, żeby to było jak w G T A cztery. Okej, dobra, jestem z powrotem. Niestety, e, wydupiło mi G T A, szczerze powiedziawszy, po prostu wy-, wyrzuciło, tak jak psa najgorszego. E, wyrzuciło mnie z gry, niestety, ale okej, my się udamy w tym momencie, powiem wam tak. E, udamy się teraz na polowania do sklepów, ponieważ tak jak mówiłem, mamy modyfikację, która pozwala nam, e, wystrzelić tak jakby broń z rąk, e, przeciwnika.
Mm, oraz modyfikację, która jest tak jakby, bo mamy dwie modyfikacje, jedna jest tak jakby z G T A cztery, e, druga jest z G T A San Andreas i po prostu pozwala ona rozwalić tak jakby przeciwnikowi głowę, tak jak to było właśnie w G T A San Andreas, czyli mm, jeżeli po prostu strzelimy komuś przeciwnikowi w głowę tutaj, e, nie wiem, tudzież policjantowi komuś, e, to po prostu ta głowa zostanie rozwalona. E, a nie po prostu będzie tak, że dostanie strzała w głowę, no tylko po prostu pyk i nie ma głowy, co wam też zaprezentuję. E, oprócz tego jeszcze piątą modyfikacją jest modyfikacja, do której, którą wam zaraz pokażę. Ona będzie tutaj polegała na tym, bo w końcu jesteśmy Johnnym Klebicem, tak? On nie jest prawym człowiekiem, lewym, no lewym na pewno nie jest, ale chodzi o to, że B M X Power, no B M W, przepraszam, Power, B M X też, e, że no, no kradzieże się zdarzają, o tak mogę to ująć, kradzieże się zdarzają, może nie chciałby kraść, no ale no zdarza się, że tak powiem, także tylko nie wiem, czy tutaj będzie mógł. Wiem, że na stacji benzynowej w sklepie może, ale czy tutaj może okraść? Nie jestem przekonany, więc spróbujemy najpierw normalnie, a później jak już wkroczymy na ścieżkę wojenną z policją, to wtedy będziemy mogli tutaj, e, wrócić. E, tak samo w sklepie, bo nie wiem, czy są sejfy, o to chodzi, bo naszą modyfikacją jest, e, kradzież po prostu z sejfów, pieniążków, got-, gotówki czy, czy czegokolwiek. Także poszukujemy teraz sklepu jakiegoś, jeździmy tutaj, o mamy, e, przed nami jest, co to jest? Stacja benzynowa, nie sklep. Okej, podjeżdżamy, jakbym taką betą miał jeździć na kradzież do sklepu, to bym chyba nie potrzebował jednak na kradzież do sklepu jeździć, gdybym miał taką betę, naprawdę. Dobra, mm, czekajcie, musimy ich tak wyminąć, żeby się nie zarysować zbytnio. Fajne skrzyżowanie, nie wiem gdzie jadę, halo. Dobra, podjeżdżam tutaj. Eee, podjeżdżam na parking. Ten parking, Boże, on jest taki malutki. Malusi parking, czekajcie, muszę tak wykręcić. Okej, zaparkowałem sobie tyłem. Patrzcie, jak pięknie. Tutaj, o, jeszcze, że mnie tak podrzuciło troszeczkę do góry. Nie no, dobra, może, może jednak nie tak. Tutaj sobie zostaniemy i teraz tak. Czekajcie, musimy oczywiście włączyć naszą... A nie, już mam włączone. E, czyli przejdziemy może do trybu pierwszoosobowego, może będzie to lepiej widać. Schowamy broń. Wchodzimy do sklepu. Witam, dzień dobry. E, dzień dobry. No ja nie, nie dziękuję, nie musi mi pan pomagać. Ja za chwilę sobie tutaj, e, coś wezmę. Proszę się nie przejmować mną najchętniej. Hmm, może jakąś pizzę dzisiaj, może troszeczkę szynki, a może mleko, albo jakiś, e, sok. O, tutaj same spranki, to dużo naprawdę tych produktów macie w tym, w tej, w tym sklepie. Śmieszy mnie to, że w sumie w takim, e, sklepiku, no bo tu jest, widzicie, to jest taki bardziej sklepik niż, e, typowo niż typowo taki C P N, stacja paliw, bo tam to są raczej, o właśnie, tak macie pączki czy coś, hot dogi u nas, Statoile czy inne te. A tutaj mamy normalnie sklepik, lodówki, mamy jakieś warzywka, owoce, to znaczy tu mamy jabłka, pomarańcze, gruszki, e, pineapple, ananas, tak, i, i ten, i, i banana, banany mamy jeszcze, także dużo tych owoców. Okej, witam pana, dzień dobry. E, proszę się nie przejmować, ja, ja sobie tak przejdę tutaj po cichu. Okej, nie widzi mnie. <laughs> Jaki lamus. Ja do toalety, proszę pana. Idę. No nie patrz się na mnie. Ziomek, nie patrz się na mnie.
This area is for employees only.
Aha, to, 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 to przepraszam, jeżeli tylko dla...
I just started my shift.
<laughs> Frajerze, głupi. Ty, ty frajerze. Ła! <laughs> Dobra, tak się kończy, kurde. Bycie frajerem. Dobra, kradniemy. <laughs> Super kamera. Co to miało być w ogóle? Dobra, stąd okradliśmy. Z nożem też okradliśmy. No i teraz patrzcie, tutaj mamy jeszcze safe, tak? Podchodzimy, klikamy klawisz U i teraz tutaj Johnny będzie kraść. Musimy tak, na lewo. Leciutko. Drży, nic nie drży. Leciutko w lewo. O, jest, otworzyła się pierwsza sekwencja. Nikt nie strzela w nas, uważajcie ludzie. Dobra, no i... Pierdziele. Ktoś nam przerwał. No czy naprawdę tyle policji będzie mi tutaj przychodzić teraz, jak kradnę? Jezu, ogarnęliby się, nie? My tutaj próbujemy, no... Zadowoleni jesteście z siebie? Ja próbuję tu ludziom coś pokazać, jak się kradnie z sejfu. Czekajcie, tak? I teraz tutaj szybciutko. Okej, proszę bardzo. I tak się kradnie pieniądze z sejfów, ze sklepów. Dobra. Skończyło się. Skończyło się śmieszkowanie! Ktoś jeszcze? No hejka, co tam, co tam u was słychać? Patrzcie, i to jest właśnie ta modyfikacja, że jak się w główki strzela, to przeciwnicy nie mają główek później. No, dziękuję bardzo.
Co, jeszcze będzie ktoś śmieszkował sobie o mnie? Co, jeszcze jakieś śmieszki głupie? O Hogatym? Co to za śmieszkowanie w tym momencie? Halo? Nie ma żadnego śmieszkowania. Dziękuję za nieśmieszkowanie sobie ze mnie. Tak, chcecie pośmieszkować? To ja sobie z was też pośmie-, pośmieszkuję, kurde. Dobra, gdzie jest ten helikopter? Pyk. Myk. Z karabinka, myk. Dobra, oni też nie odlecą za daleko. Dobra, hejka, witam, pyk. Ktoś jeszcze tutaj podjeżdża do mnie? W takim razie proszę bardzo, pyk. E, czekajcie ludzie, chcę wam pokazać tę modyfikację z tym, że, że można komuś pistolecik wydupić z rączek. Także drodzy policjanci, chodźcie do mnie, że tak powiem. Ale wolałbym policjantów tak naprawdę. Ten koleś to zle... On się rozłożył po jednym strzale w rękę. Okej, pan co? No ten też się wydropił od razu, kurde ziomek, nie drop się. Czekajcie, bo to trzeba dobrze... Ty za mój samochód idziesz, lamusie! Dobra, strzelałem ziomka. Dobra, gdzie musimy tak, musimy odjechać kawałek. Jezu, co się stało właśnie? Dobra, odjedziemy. Dobra, dziękuję. Prze- przepraszam, ale no stanęliście na wyjeździe. Nie wiem, czy wy czytać nie potraficie, czy co. Policja by w ogóle nie miała najmniejszych szans, żeby mnie gonić na otwartym terenie. A możemy to sprawdzić w sumie. A co? A co mi tam? Proszę bardzo. Jezu, ja dałem do przodu czas. Do tyłu miało być. E, możemy to sprawdzić, e, droga policjo. E, droga policjo, ja chcę ładną pogodę, ale możemy sprawdzić. Możemy się po, po, powyścigować, że tak powiem. Wjeżdżamy na tę autostradkę, droga policjo, i ścigamy się. Proszę bardzo. E, teleport do zaznaczonego punktu, do markera. No chodźcie tutaj. No i gdzie są panowie policjanci w tym momencie? No hejka, no witam, no, no czekam na was, panowie policjanci. A zatrzymam się nawet, a co? Oczywiście tutaj naprawimy jeszcze wygląd, żeby to ładnie wyglądała. Nasza beta się musi prezentować oczywiście, super pięknie. No, jacy frajerzy do nas strzelają. No dobra, dawać policję! Ja, se, ja się chcę z policją pościgać. A podjechali do mnie, zdążyli nawet podjechać. A to cwaniaczki. Boże, ja sobie już przód rozbiłem. Ja chyba nie ustawiłem niezniszczalnego samochodu, nie, ludzie?
No i co? No i co? No i co z tego? No policja nie jest w stanie zrobić mi nic złego, proszę państwa. No tak, tak się ucieka przed policją właśnie w tym momencie. Patrzcie, pyk, jak Boguś w M trójeczce. O, damn. Damn, takie lekkie uderzenie to może mnie, na, mnie naprawdę wytrącić z równowagi. God damn, uuu, nie, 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 bo, bo skończę jak taki jeden ziomek ostatnio w becie. Ziomek, kurde, nie powtarzajcie tego. Ziomek wziął sobie betę bodajże, tak, tak było napisane w artykule, wziął sobie betę na przetestowanie i się rozbił. I niestety wariat, kurczę, zgarnął nie dość, że swoje życie, to jeszcze babeczki z Passata, jakieś pasażerki, no po prostu głupota, głupota. Się wyrąbał, kurde, betą. Okej, dobra, zachciało się takiej bety szybkiej. No okej, dobra, lecimy, przed policją uciekamy dalej. Zobaczymy, czy jakaś, jakiś patrol będzie w stanie mi, mi tutaj cokolwiek zrobić, zagrozić chociażby. Nie są w stanie mi nic zrobić. Naprawdę, teraz powiem wam, że taka szybkość byłaby nawet fajna, bo ta szybkość podoba mi się na autostradzie właśnie tu. O Jezu, coś przejechałem. Ta szybkość podoba mi się na autostradzie, bo teraz widać, dopiero przy tej szybkości, nie wiem jaka to jest szybkość, przy tej szybkości, z jaką jadę w tym momencie, wydaje mi się dopiero, że ja jadę naprawdę szybciej, zdecydowanie. A takim samochodem, no to wiadomo, są ludzie, którzy normalnie jadą powiedzmy osiemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, którzy pędzą mi sto osiemdziesiąt nawet. No ale widzicie, no tu, tutaj widać jednak to, że ja jadę sporo szybciej od tych samochodów. A nie, że, że ledwo je wyprzedzam tak naprawdę. No okej, patrzcie, pyk i obok. No i panie policjancie, no miał pan szansę, jedyną, niepowtarzalną szansę na zatrzymanie mnie, nie udało się. E, zobaczymy, może mnie skasują, może nie. Ja będę omijał póki co wszystkie tutaj pacholiki. Proszę bardzo, no ta policja nie jest w stanie mi nic zrobić po prostu. To już mówiłem, ale potwierdzam tylko. Możemy tak jechać i jechać, dopóki nam samochód nie padnie oczywiście. Proszę bardzo, oni nie zrobią żadnego ruchu, który mógłby mi zagrozić. Prędzej ja sam mogę sobie zrobić taki ruch. Właśnie doprowadzając do kolizji albo do czegoś przez, przez po prostu, przez poślizg, tak? Doprowadzając do poślizgu w sumie. No, no patrzcie, jak się robi policję. Skręca się w prawo, oni jadą w prawo, wy skręcacie w lewo, oni już nie wiedzą, co się dzieje. Okej, to teraz y, ja nie wiedziałem, co się stało tak naprawdę. O, damn! Patrzcie, podejmują pościg za mną.
No okej, podejmujcie. Chwyciliście rękawicę, którą rzuciłem. No okej, dobrze, panie policjancie. Dobrze. Tak trzymać. Zaraz się z wami rozprawię tutaj. Jak chcecie w scenerii nadmorskiego klimatu. Patrzcie, nikt, nikt, nikt! Jaki drift! O, wokół wszystkich, wokół wszystkich. Nikt we mnie nie wjechał z tych samochodów. A chciałem i tak tutaj na plażę zjeżdżać, tylko ogólnie w tym momencie ten samochód tak już troszeczkę pierdzi, można powiedzieć, bo już jest zgnieciony troszeczkę. Rzępoli mi tutaj. Okej, dobra, to, to się rozbiłem właśnie w tym momencie. Jak doktor Strange. Okej, nie, on się bardziej rozbił w swoim samochodzie. Okej, lecimy jeszcze tutaj, jeszcze nad morze. Na plażę Omaha. Okej, proszę bardzo, no czy ktoś do mnie przyjedzie teraz tutaj? Ta, takie cwaniaki byliście przed chwilą, koledzy. Tacy byli cwani ci policjanci przed chwilą. No i co teraz? Kto mi jest w stanie zagrozić? Patrzcie, biorę snajpereczkę. Pierwszy strzał, drugi strzał. O Jezu, ten pan się rozbije. No okej, do wody. Woda was pochłonęła, można powiedzieć. Czekajcie, no co jest? Nie uciekaj! Pan policjant, halo. Dobra, drugi pan policjant. Czekajcie, może, może helkę jeszcze zdejmiemy. Ładuj, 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 ładuj. Okej, tu, tu są jacyś policjanci, pyk. A jakieś służby przyjechały się mną zająć chyba. No ale nie są w stanie mi nic zrobić, proszę bardzo. No okej, dobra ludzie, myślę, że sobie powoli będziemy kończyć w tym momencie odcineczek dzisiejszy. Także oczywiście przypomnę tylko, że jeżeli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli nie łapkę w dół, dać znać w komentarzu pod filmem, jaką modyfikację na przykład chcielibyście widzieć w kolejnym odcinku lub po prostu jakie rzeczy e, chcecie poopowiadać tam. No oczywiście przypominam też o tym, żeby kliknąć to takie powiadomienie, po prostu ten dzwoneczek taki e, z powiadomieniem, który znajduje się w tutaj, tutaj, Boże, tutaj, tutaj, no super, chciałem wam pokazać na monitorze właśnie. Znajduje się oczywiście pod filmem i przy liczbie subskrypcji, przy napisie subskrybuj. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, no i na razie, cześć.